Na Dolny Śląsk trafiło już ponad kilkadziesiąt tysięcy uchodźców z Ukrainy. Bardzo często do Polski przyjeżdżają wraz ze swoimi czworonożnymi pupilami, które podobnie tak jak oni przeszły bardzo dużo. Tutaj obok Dworca Głównego we Wrocławiu stoi punkt Powiatowego Inspektoratu Weterynarii, który za darmo szczepi ukraińskie zwierzęta przeciwko wściekliźnie oraz je czipuje. Namiot Powiatowego Inspektoratu Weterynarii we Wrocławiu stoi przy Dworcu Głównym już od trzech tygodni. Przez ten czas weterynarze zaszczepili w tym miejscu przeciwko wściekliźnie trzysta czterdzieści dwa zwierzęta domowe.
W tym namiocie mogą od, od godziny dziewiątej do dwudziestej przyjść uchodźcy z Ukrainy i po wypełnieniu wniosku, otrzym-, zaszczepieniu, zaczipowaniu zwierzęcia, jeżeli taka jest konieczność, otrzymują pozwolenie na pobyt w Polsce i innych krajach Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o zwierzęta przebywające na terenie Polski, obowiązkowe jest szczepienie przeciwko wściekliźnie dla psów. Natomiast jeżeli chodzi o przemieszczenia zwierząt, w tym również z Ukrainy, obowiązkowe jest czipowanie i szczepienie zwierząt przeciwko wściekliźnie. Dodatkowo w, norm-, te zwierzęta musiałyby mieć wykonane jeszcze badanie krwi, ale w związku z sytua- taką sytuacją, jaka teraz jest, Główny Lekarz Weterynarii zezwolił na takie odstępstwo właśnie, że na podstawie tego, że my je tutaj zaczipujemy i zaszczepimy, one uzyskują warunkowe pozwolenie na pobyt w Unii Europejskiej.
Nie wszyscy właściciele czworonożnych uchodźców posiadają historię ich leczenia. Nie każdy posiada też paszport. Jednak to, co łączy wielu z nich, to ogromny stres związany z przebytą podróżą i brak poczucia bezpieczeństwa, co też często przekłada się na ich stan zdrowia.
Często są bardzo tą podróżą zestresowane, zmęczone, często odwodnione, mają czasami problemy z jedzeniem czy z wypróżnianiem się. No, takie sytuacje, które wynikają bądź ze stresu, bądź z pogorszenia jakiegoś stanu, w którym te zwierzęta wcześniej były.
Od początku na miejscu pracuje pani Katarzyna, przez której ręce przeszło już wiele ukraińskich czworonogów.
Otrzymaliśmy od powiatowego lekarza chipy, czyli jest to urządzenie, które wszczepiamy zwierzęciu, psu lub kotu, żebyśmy wiedzieli, że dane zwierzę o takim i takim numerze jest zaszczepione przeciwko wściekliźnie, bo w Polsce mamy obowiązek szczepienia przeciwko wściekliźnie, natomiast chip to jest taka rzecz dodatkowa, jednakże niezbędna. Mamy igłę, mamy strzykawkę i mamy również czytnik chipa, żebyśmy mogli stwierdzić, czy na pewno urządzenie, które wszczepiliśmy, jest w zwierzęciu.
I to się tyczy i psów, i kotów, czy jeszcze jakichś innych zwierząt domowych?
I fretek.
Widzę, że tu jeszcze jakiś formularz leży.
Mamy dokumenty, które wystawiamy zwierzęciu. Jest to pozwolenie na tranzyt lub pozostanie na terenie Polski. Generalnie zwierzę, które do nas przyjeżdża, Z Ukrainy mają często swoje paszporty, ale na terenie Unii Europejskiej te paszporty nie są ważne i musimy im wystawić takie zaświadczenie, że są zaczipowane i zaszczepione przeciwko wściekliźnie. Jest to nasz obowiązek.
Czy zdarzały się takie sytuacje, że tutaj przy, przy szczepieniu, przy takim podstawowym, powiedzmy, przeglądzie psa, kota, fretki, stwierdzała Pani, że jest jakaś choroba, że wymaga to zwierzę dodatkowego leczenia?
Tak, zdarzają się takie sytuacje, ponieważ stres wyzwala w zwierzęciu no, spadek odporności najnormalniej w świecie. No i te zwierzęta czasem są chore i wówczas my jako Katedra Rozrodu Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu udzielamy im pomocy.
No właśnie, co to oznacza w praktyce? Wysyłacie te zwierzęta na leczenie do, do kliniki Uniwersytetu Przyrodniczego?
Tak jest, na rozrodzie dokładnie. E, przyjmujemy tych pacjentów, nie pobieramy od nich opłaty za usługę, wykonujemy im, jeżeli jest taka potrzeba, badania diagnostyczne, no i rozpisujemy leczenie.
Jednak nie każdy zwierz ma tyle szczęścia i właściciela, który otoczy go opieką. Wrocławska Ekostraż sprowadziła z Ukrainy do Polski już niemal setkę zwierzaków. Z kolei schronisko dla bezdomnych zwierząt we Wrocławiu w marcu przyjęło prawie pięćdziesiąt psów z Ukrainy. Wszystkie te zwierzęta czekają na adopcję i na nowy dom. Agata Todorow, Echo dwadzieścia cztery.